Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Państwa na cotygodniowy przegląd Co tam w Zarze. Czy lubimy Zarę, czy nie lubimy Zary, czy lubimy sieciówki, czy nie lubimy sieciówek, to i tak zwyczajowo wszyscy kupujemy w sieciówkach, bo powiedzmy, że ubrania są cenowo w miarę dostępne, a przy okazji jeszcze wiemy, że jesteśmy modne. No więc dzisiaj zapraszamy do Zary. Na samym początku pokażę Paniom moją prywatną stylizację, czyli akurat tak mi się jakoś złożyło, w kolorze nude, w kolorze jasnym, ale jak najbardziej w trendach tegorocznych, czyli jesiennych. Do moich spodni w kolorze śmietankowym dołożyłam sweterek, bluzę, taką wielką oversize'ową i to jest rozmiar S. Jednak jak Panie widzicie, jest ona ogromna, ma bardzo ciekawy element ozdobny, taki jakby gwoździk, czy, czy jakieś takie, nie wiem, takie coś jak do nosa, jak piercing na, zamykane na dwie kuleczki. Wzięłam, bo po prostu jest to modowy element i jest to kolorystyczny element, ale do niego założyłam szerokie spodnie, dżinsy szerokie, bo szerokie spodnie są bardzo popularne w tym sezonie, ale w stylu francuskim, czyli dopasowane w talii, a nogawki szerokie. I, te, i tego typu połączenia, czyli wielki oversize'owa góra, wielka oversize'owa góra plus szerokie spodnie, to jest to modowe połączenie w tym sezonie. Do tego, do te, do tej bazy, czyli do tych jeansowych spodni i bluzy, dołożyłam y, kurteczkę, jak się to mówi, z misia, y, czyli no, no sztuczne coś imitujące baranka, czy jakieś takie, takie futerko. Bardzo fajna rzecz, zapinana na troczki, tyle że w tym sezonie te troczki nie są wykonane jakby z kołeczków z drewna, tylko są skórzane troczki, a zapinane na złote, metalowe guziczki, więc po prostu już to, to połączenie tych dodatków jest yy, wszystko, po prostu wszystko musi być zawarte w jednym ubraniu. Bardzo fajna rzecz, jeżeli chodzi o misia. Bardzo fajna kurteczka, bardzo milutka, czy cieplutka niestety nie wiem, ale jeżeli podobają nam się tego typu takie sztuczne misie, no to pięknie to wygląda. Do tej samej bazy dołożyłam krótką kurtkę pilotkę, bo te kurteczki są bardzo popularne w tym sezonie. Oczywiście jest to imitacja skóry.
Ale wersja krótka, z paseczkiem, z wystającym misiem, taka typowa pilotka, którą dawno, dawno temu pierwsi piloci bez, bez ocieplanej, bez ocieplanego kokpitu, no, latali samolotami, więc musieli być grubo ubrani. Więc to jest taki element bardzo modowy. Kolejną kurteczką, którą wybrałam, to jest tak zwana kurteczka z showroomu, czyli z tego miejsca, gdzie się pokazuje fajne elementy, a jeżeli nam się podobają, to możemy sobie zamówić je, bo na przykład są w internecie, a w sklepie niekoniecznie. Ja wybrałam rozmiar M, więc ona jest na mnie za duża, ale to jest, ja już pokazywałam tego typu kurteczki. Jest to bardzo modowe w tym sezonie, czyli nie dość, że szary kolor modny i na to przeróżne aplikacje wykonane z cekinów i, i koralików i takich innych świecących elementów. Niezwykle modowe połączenie, a akurat do tych jeansów szerokich też dobrze wygląda. Przymierzyłam jeszcze sweterek w rozmiarze S, ale uważam, że ten sweterek w rozmiarze S był na mnie za mały i przykrótki. Ja już tego typu sweterki nosiłam i wszystkie y, ciucholandy posiadają tego typu sweterki, ponieważ już to było. I do tego sweterka imitującego, nie wiem, futerko czy jakieś włoski, doszyte są piękne, ozdobne złote guziki w kształcie kwiatuszków. No uważam, no, no, ale jest to modowe. Mnie się nie podoba, ale jest to modowe. I kolor brązowy w połączeniu z moją prywatną stylizacją uważam, że bardzo fajnie to wygląda. Do tego sweterka i do moich spodni i do moich butów w kolorze nude dołożyłam piękny czekoladowy płaszcz, oversize'owy, niewiązany, oversize'owy. Oversize'owe płaszcze znów są bardzo popularne i wiem, że dużo dziewczyn już kupiło tego typu płaszcze, takie z lat dziewięćdziesiątych i już często widuję na ulicach nie tylko młode dziewczyny, ale również i e, no, panie dojrzałe. Ale również znalazłam takie piękne buty ze sztucznego weluru, to jest taki twardszy, sztuczny welur i oczywiście tego typu welury już były w moim życiu i buty z tego rodzaju materiału też były. Ale wybrałam, bo za-, zaciekawił mnie kolor takiej mlecznej czekolady, ale rozpuszczonej. Fantastyczne buciki na obcasiku niewysokim, cudowne, zapinane na piętę, fantastyczne połączenie kolorystyczne. Czyli całe moje ubranie od śmietanki po ciemną czekoladę, wszystko jest utrzymane w tych właśnie takich ciemnych, jesiennych tonacjach, plus torebka do ręki imitująca skórę krokodyla. Wszystkie odcienie brązu, naprawdę wszystkie odcienie brązu mam na sobie. Nie jest to mój ulubiony kolor, ale ta stylizacja bardzo mi się podoba i bardzo przypadła mi do gustu. A tutaj poszalałam. Wiem, że wielu osobom się to nie spodoba, ale tutaj poszalałam, czyli to mm, sztuczne futerko, sztuczne, nie wiem, włoski, czy jak nazwać ten sweterek, dołożyłam do spodni, które są nie dość, że marszczone, mięte jakby, to jeszcze z cekinami. Pełny odjazd, ale jeżeli w tym sezonie ma się dużo dziać, czyli mamy skórę połączoną z metalowymi kwiatuszkami, z cekinami, z perełkami, no to tutaj w tej stylizacji dzieje się bardzo dużo. Oczywiście można ją wyciszyć białą koszulą zwykłą bawełnianą i ta stylizacja również będzie fantastyczna, ale dlaczego nie pobawić się? Ten sweterek, spodnie są w kolorze ciemnego srebra, te brązowe buty i torebka. Wszystko jest niby w modowych kolorach, wszystko jest utrzymane w tej, w takiej pstrokaciźnie tego sezonu. Powiem tak, że osobiście bardziej by mi odpowiadała biała koszula, żeby wyciszyć tą stylizację, ale tak też może być. Wersja dla odważnych. Oczywiście założyłam ten cudowny, wielki, oversize'owy brązowy płaszcz i myślę, że zyskuje znacznie więcej ta stylizacja właśnie z tym płaszczykiem. Przymierzyłam jeszcze kurteczkę, również imitującą, no nie wiem, norki czy coś w tym stylu. I kapelusik widziałam, więc przymierzyłam ten kapelusik taki w formie, nie wiem, chanelowskim czy, czy diorowskim. Oczywiście, jeżeli chodzi o kolorystykę, wszystko jest fantastyczne w tym sezonie, w kolorystyce tego sezonu. Przymierzyłam satynową spódnicę w kolorze ciemnej śliwki. Niezwykle podoba mi się ta spódnica. I znalazłam również buty w Zarze, również fioletowo, lekko śliwkowym kolorze. Cudowne buty. Ten kolor tych butów zachwycił mnie.
Nie wiem, czy do końca buty są w moim stylu, bo są zapinane wokół kostki, ale kolor skradł moje serce. Połączyłam z tą piękną spódnicą w kolorze głębokiej śliwki i ta kurteczka imitująca norki na zasadzie etoli. Gdyby to była etola, to byłaby naprawdę cudowna, piękna, wyjściowa yy, stylizacja. No tyle, że to jest po prostu kurteczka. Ale jeżeli na przykład mamy etolę, przypuśćmy z norek, to mm, warto się zastanowić i stworzyć taką stylizację z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Dołożyłam jeszcze ten kapelusik do mojej prywatnej stylizacji i zrobił się taki y, piękny, nie wiem, full color i stworzył się taki zestaw, taki zupełnie utrzymany w jasnych kolorach nude. Jak Panie widzicie, Zara proponuje raczej takie kolory faktycznie typowe jesieni, kolory nude, kolory szarości, brązy, śliwki, czernie, burgundy. Są to wszystko bardzo modne kolory. Tyle, że jakoś tak zapomniano o takich osobach jak ja, które lepiej się czują i lepiej wyglądają w kolorach nasyconych, w kolorach e, takich, w kolorach nasyconych, jak przypuśćmy różowy kolor, czerwony kolor, czy nawet biały kolor, to tych właśnie takich mocniejszych kolorów, no, ciężko znaleźć. Trzeba przeczekać ten sezon taki brązowy. Być może na wiosnę pojawią się bardziej optymistyczne kolory. Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się Paniom podobał filmik pod względem kolorystycznym. Tak jak powiedziałam, pełny przegląd kolorów jesieni. Mamy w czym wybrać, jeżeli uwielbiamy takie kolory. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam do komentarzy, zachęcam do lajkowania, zachęcam do włączenia powiadomień, bo czym więcej tych wszystkich elementów do powciskamy, to tym mój kanał będzie się mógł szybciej i prężniej rozwijać. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików.